Lepsze jutro dla pracowników oświaty zagrożonych utratą pracy. To projekt skierowany do trzydziestu bezrobotnych lub przewidzianych do zwolnienia z przyczyn dotyczących zakładu pracy nauczycieli i pracowników administracyjnych placówek oświatowych w przedziale wiekowym osiemnaście sześćdziesiąt cztery lata.
Udało się pozyskać środki finansowe niemałe dla nauczycieli, którzy zostali zwolnieni po dwa tysiące dwunastym roku, a także dla, dla tych, którzy zostaną zwolnieni, są przewidzieni do zwolnienia. Nie tylko dla nauczycieli, ale również dla pracowników oświaty, czyli niekoniecznie trzeba było mieć status nauczyciela. Serdecznie zapraszamy wszystkich nauczycieli na, <clears throat> na udział w projekcie, który przewiduje kompleksowe wsparcie dla osób, które chciałyby przekwalifikować się na inny zawód.
Dla części uczestników w ramach projektu przewidziane jest przekazanie wsparcia finansowego. Pozostałe osoby skorzystają z kursów kwalifikacyjnych. Osoby zainteresowane nie muszą być zarejestrowane w Powiatowym Urzędzie Pracy.
Ciekawym w projekcie jest to, że te kursy wybieracie Państwo sobie sami. Jeżeli Państwo macie jakiś pomysł na działalność gospodarczą lub chcielibyście spróbować czegoś w tym kierunku, serdecznie zapraszamy, ponieważ, tak jak mówiłem wcześniej, będzie to kompleksowe wsparcie. Jesteśmy w stanie doradzić zawodowo, opracować ścieżkę kariery zawodowej, przekazać pomysły i, i wspierać przez cały czas działalności gospodarczej. Projekt przewiduje prze, przekazanie środków finansowych w grudniu tego roku i całą opiekę przez przyszły rok każdego, kto założy własne mikroprzedsiębiorstwo, oraz wsparcie dla osób, które zdecydują się na kursy podnoszące kwalifikacje.
W ramach projektu przewidziane zostały dodatki stażowe, a dla osób, które zdecydują się założyć własną działalność gospodarczą, wsparcie pomostowe w wysokości dwudziestu siedmiu tysięcy złotych. Jest jednak pewien warunek. Działalność gospodarczą należy utrzymać przez rok od momentu jej rozpoczęcia. Realizujący projekt zapewniają stałą pomoc i doradztwo. Biuro projektu znajduje się w Kujawsko-Pomorskim Centrum Edukacji Nauczycieli, ulica Nowomiejska piętnaście A, pokój sto jedenaście. Monika Grzanka, Telewizja Kujawy.